Dzień dobry dzieci, dzień dobry, witam was. Uwaga. Straciłem dech. Jeszcze raz, chciałem was bardzo serdecznie powitać na dzisiejszym przedstawieniu. I to będzie przedstawienie z okazji, uwaga, Dnia Przedszkolaka, które się wtedy nie odbyło z różnych przyczyn.
To nie jest przedstawienie.
Ale dzisiaj jesteśmy tu wszyscy i radośnie będziemy podziwiać naszych cudownych aktorów i aktorki.
Ja.
Przede wszystkim aktorki. Czy wiecie, jakie przedstawienie dzisiaj obejrzycie? Kto ma pomysł?
Ja!
Słucham was.
Trzy małe świnki.
Trzy małe świnki! Doskonale, dokładnie oto jest odpowiedź. Jesteście gotowi?
Widzę wilka. Tak. Wilk się tam schował.
No to słuchajcie, na zachętę aktorom się należą już teraz wielkie brawa!
Ania, możesz go nie zaczepiać, proszę?
Będzie to bajka o trzech świnkach, które są też braciszkami. Oto one w pełnej krasie. Posłuchajcie bajki z nami. Jak stara wieść niesie, daleko za rzeką, przy lesie, żyły sobie świnki trzy. Mama świnka i ktoś bardzo zły.
Wilk. Wilk! A, widziałem złego. To nie był wilk.
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie zły, zły, wilk bardzo zły.
To nie był prawdziwy.
My się wilka nie boimy, bo się schronimy.
Pani Agatka!
My się wilka nie boimy, bo się w nogach swych schronimy.
Pani Agatka, widzisz?
Niech ucieka wilk do lasu, nie marnuje tutaj czasu.
Jesień wokoło, pracy jest sporo. Mama świnka domek wysprzątała i do ogródka jeszcze pognała.
Błędy to...
Ale tam pomocnicy by się przydali.
Widzisz?
Chyba widzę chętnych w oddali.
No tak.
A? Zapraszam maleństwa, króliczki i puchatki do zaśpiewania piosenki.
To jest końcowy?
W naszym ogródeczku zrobimy porządki, zrobimy porządki, zrobimy porządki. Leonard!
Przekopiemy rządki, raz, dwa, trzy.
Brawo!
Nasionka, siejemy nasionka, siejemy nasionka. Ale jakby tak zrobiłem, to by złapał to stało. A ja nie znam jej. Ale jakby o, jakby tym razem wiesz co, tak.
A tymczasem małe świnki nie są chętne do wysiłku.
Ale mówię, jakby tak zrobiłem.
O przyszłości nie chcą myśleć, a tym bardziej o złym wilku.
Ciągłe psoty, ciągłe figle. Tak potrafią do wieczora. A ja mówię, czas dorosnąć, bo to już najwyższa pora. Gdzie będziecie świnki mieszkać? Czy już swoje domki macie? Kiedy wreszcie, drogie świnki, o swą przyszłość wreszcie zadbacie? Ależ no. Mi się nie chce nic budować. Ja, droga mamo, wolę się przy chlebiku chować. O nie, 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 mowy nie ma. Mowy nie ma, tu jest ciasno. Wszyscy się tu nie zmieścimy. Idźcie w świat.
On się biją.
Trudno, chodźmy, coś po drodze wymyślimy.
Najlepszy dron był tam.
Come on.
Ogonek
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My się wilka nie boimy, się bo się w domu bronimy. Jest bardzo zły, niech ucieka wilk do lasu i nie traci tutaj czasu.
Ja też, tam jest. Ale on cały czas podgląda. Tam. Widzicie?
Poszły świnki miejsca szukać, a że pogoda piękna była, to czas im bardzo umiliła.
Widzę. Zaś się schowa. Widzicie? On jest tam. Bum, bum.
Doszły świnki na łąkę, obok rzeczki, gdzie spotkały świerszcze i biedroneczki.
Widzicie tego?
Zapraszam kangurki i tygryski do piosenki.
Świeci słoneczko to na łące, nad rzeczką się swoją, śpieweczki po lesie, kuleczki tylu, tylu, śpiewają grube bąki, śpiewają Myszki tańczą piosenkę jesiennej. Poleczki a nie chcą tańczyć czekają na
Pierwsza świnka szybko się zmęczyła.
Ja już nie chcę, nie idę, nogi mnie okropnie bolą.
Pozostałym oświadczyła.
Patrzcie, tutaj siano stoi, domek sobie z niego zrobię.
Gdzieś jest mama? Znowu podgląda, bez sensu ten wilk.
Ja to sianko sobie wezmę
Gdzie mama?
i zbuduję.
Gdzie jest mama? Nie.
I raz, dwa, trzy.
Mają siano, patrz, słońce.
Pójdzie mi bardzo szybko i będę miała piękny domek.
Zwłaszcza, że taka ładna pogoda.
Tak, a piękna.
Prawdziwe siano? Tak. Dużo!
I faktycznie bardzo szybko świnka dom swój zbudowała. A gdy tylko go skończyła, to do środka się schowała. A teraz zdecydujcie, proszę dzieci, jakie te dwie świnki dostaną zadanie.
A, bo go latają.
Czy będą kąpać się w błotku?
Cegły.
Czy zrobią konkurs na chrumkanie? Tak? Konkurs na chrumkanie?
Ja umiem tak.
No to uwaga, zaczynamy konkurs na chrumkanie!
Zacznijmy od maleństw. Maleństwo.
Ale maleństwo tam siedzi.
Najgłośniejsze chrumki prosimy!
Chrumkamy maleństwa.
Dawaj maleństwo!
Brawo! Teraz króliczki, brawo!
Dawaj tam, Hania! Bo my jesteśmy razem, bądźmy
Brawo dla króliczków i maleństw.
Do mówienia.
Teraz zapraszamy puchatki. Głośno! Jak robią króliczki? Głośno! Dawaj, Krzysiu, dawaj! Głośno!
Robimy.
No jeszcze, jeszcze, brawo!
Tygryski. Tygryski teraz pukają.
Tygryski. Słuchamy. Jeszcze, jeszcze!
Głośniej!
Nie wiem.
O tak, super!
Brawo!
Brawo! Teraz pszczoły!
Świetnie, brawo!
O tak, super! I sowy! Brawo!
A kangurki?
Kangurki!
Kangurki chrumkać!
Oj, kangurki głośniej
Brawo!
O nie!
chyba.
Chcę zbudować dom.
Nie daj ja.
To jest dom.
Sowy wygrały.
Tak!
Budowałem
Dwie świnki poszły dalej
tam jest stary młyn,
Siadaj.
i się wkoło rozglądały.
płaczę sobie. No nowoczesny dom.
One także dobre miejsce na swój domek znaleźć chciały. I tak doszły aż do lasu.
Mieszkała mama. Nie.
Popatrz, drogi bracie, piękne drzewa.
Jaki stary dom. Bardzo stary dom.
Ptaszek trele śpiewa.
Bardzo stary dom. I cegły się niszczy.
Tutaj będzie moje miejsce, tutaj dom sobie wybuduję.
No.
Tutaj, drogi bracie, ja się bardzo dobrze czuję. Trochę desek, trochę gwoździ.
To są deseczki. A to jest tylko kawałek, a to on jest zrobione.
Do wieczora dom postawię. Robię takie prace, drogi bracie.
Nie, to są kamyki.
No.
No, wielkie kamienie. Ej, ale skąd spadł to? Nie ma Ale no tak, tak.
Wzięła się świnka do pracy. Wychodziło to niedbale, ale muszę wam powiedzieć, nie przejęła się tym wcale.
Ja robię tak. Ja głodny. Ja umiem najlepiej mówić. A który najpierw? Zwalił ten klocek, dla wody się walił. Zabawka się zniszczyła i to
To jest zabawka piła.
Nie, to tylko zabawka.
Pociachać się prawdziwą.
Ej, to nie jest dom. To jest zabawka, nie da się tego wziąć.
To zabawka.
2 godzinki to zajęło.
I nawet głowa.
Domek świnka postawiła, potem w domku
Może to ucieknąć.
A jak głowa się dała
swym zasnęła, bo zmęczona bardzo była.
Ej, a
A tymczasem świnka
Krzysiek, wyprowadzić cię?
Wilk!
dalej sama wędrowała i swoje na tej ziemi miejsca sobie wciąż Szukała, aż dotarła na skraj lasu.
To jest wilk. Wilk. Wilk
Tutaj domek wybuduję, kupię cegły i dachówkę, jeszcze cement i zaprawę. Wszystko musi być porządne. To jest dla mnie ważna sprawa. Dom solidny, mocny zrobię, żeby mieszkać w nim przez lata. Nie ze słomy, nie z desek, tak jak u mojego brata.
To są prawdziwe cegły.
Dużo siły włożyć muszę.
No, to nie jest zabawka.
Lenić się nie mogę wcale. Tu od rana do wieczora praca musi być wytrwała.
Pracowała świnka dzielnie, dni i noce, bez wytchnienia.
Są prawdziwe cegły? Tak, ja umiem Nie, to nie są prawdziwe, tylko ja umiem zrobić. Ja umiem prawdziwe cegły zrobić. Ale to nie są prawdziwe. Tak nie wkładamy i on jest na cały. A ja umiem.
Bardzo się przy tym nastarała, bardzo się przy tym zmęczyła, ale efekt był wspaniały. Więc się świnka nim cieszyła. Teraz sprawdźmy, co tam słychać u znajomej świnki naszej, która domek ma ze słomy. Wszystkie ściany oraz dach.
O, już to oderwało.
Ale co to? Co się dzieje? Patrzcie, patrzcie! Wilk się skrada! Dmucha w domek! A w tę czynność całe siły swoje wkłada.
Zaraz chuchnę! Zaraz dmuchnę! A świneczkę całą chrupnę!
Dom zniszczony, świnko! Świnko! Uciekaj! Wilk jest głodny! Świnko, nie zwlekaj! I pobiegła mała świnka w stronę domku drewnianego i pukała i stukała mocno do drzwi brata swego. Coś.
Coś takiego
Obie świnki się ukryły, bo się wilka bardzo bały. Zaraz potem wilk nadleciał, dom obejrzał dookoła.
Wyjdźcie, świnki! Wyjdźcie stąd!
Głośno wilk do świnek woła.
Zaraz chuchnę! Zaraz dmuchnę! I świneczki obie chrupnę!
Odejdź, przestań, wilku srogi!
Domek runął! Świnki w nogi!
Baba Lila! Dalej świnki! Baba Lila!
O! Już widać mocny domek, w którym świnka mieszka trzecia. Są, dobiegły, drzwi zamknęły. Wreszcie razem jest rodzinka. Wilk pod domkiem się zatrzymał, w okna patrzy i zagląda.
Domek, cegieł, mocny, trwały. Będzie szybka moja akcja. Może jeszcze dziś wieczorem trzech świnek będzie kolacja. Zaraz, zaraz chuchnę, zaraz dmuchnę, a świneczki wszystkie chrupnę.
Nabrał wilk powietrza w płuca, dmuchnął silnie, z całej mocy.
Pomagajcie!
Świnki trzęsą się ze strachu i wołają w głos. I znowu zdecydujcie, drogie przedszkolaki, czy wilk ma się poddać i wrócić do lasu, czy ktoś ma mu pomóc i narobić hałasu?
Ja się nie umiem wyrzucić na tego wilka głowę.
A czy może ktoś pomoże? Pomagamy?
Ja
Pomagamy? Jesteśmy na tak. No to słuchajcie, co się stało. Super mama z domku wyskoczyła.
Pałac waszej supermamy!
I trzy...
Zaraz wilka zagonimy, zaraz mu nauczkę damy.
Tak. Supermama do domu wskoczyła i trzy świnki przytuliła. Wystawiły przez okna cztery ryjki, pogroziły wilkowi nasze świnki.
Ale silny wilczek.
Idę sobie.
Ja wiesz, co ja zrobię?
Trudna rada, choć to wstyd dla mnie niemały, że mnie takie dzielne świnki swoim sprytem pokonały.
Ja wiem.
Kto to słyszał, żeby świnka domek z cegieł postawiła? Ale przyznam, że pracowita bardzo była.
I wilk odszedł i już nie wrócił. Świnki razem zamieszkały w murowanym, trwałym domku. Wilka już bać się przestały. Powiem wam jeszcze w sekrecie, że dwie świnki się zmieniły.
Razem z bratem budowlaną firmę założyły. W okolicy najsolidniej właśnie one budowały. A terminów wolnych wcale na 2 lata już nie miały.
Posłuchajcie! Słuchajcie mnie. Poczekajcie, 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 poczekajcie. Posłuchajcie, drogie dzieci. Być leniwym nie popłaca.
Jak coś robić, to dokładnie.
Wszyscy będą się podziwiać. Nie jeden grosik
Wpadnie.
Taka to była bajeczka i ot już końcóweczka. A czy, drogie przedszkolaki, pamiętacie, ile było świnek w naszej bajce? 3 czy 4? 3 na pewno.
4.
A mama? To ile było świnek? 4. A z czego świnki swoje domki zbudowały? Świnka pierwsza z czego? No brawo, a druga świnka? Z drewna. A trzecia świnka? Cegieł, brawo. A który domek był najbardziej trwały? Cegieł, no oczywiście. Słuchajcie, zaśpiewamy za chwilkę jeszcze naszą ostatnią piosenkę, ale najpierw z wielkimi oklaskami podziękujemy naszym aktorom. Mama Świnka, pani Marta. Świnki 3, pani Kasia, pani Angelika i pani Agata. Wielkie brawa! Wielki zły wilk, pani Anetka!
Brawo, brawo, pan Mateusz.
A zatem
Dźwiękowiec pani Joanna.
dźwiękowiec pani Ata, a zatem duży dom z cegieł świnki dla siebie teraz budują, razem też ściany w nim pomalują.
Wstańcie.
No a pszczoły i sowy pomogą nam zaśpiewać piosenkę na pożegnanie.
Głośno śpiewajcie.
Dla ciebie i dla mnie, jak ten, głosik z głowy nie spadnie. Zobacz dom, podpowiem ci, nawet ściany i dach, potem okna i drzwi. Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, narzędzia bruk. Spójrzmy więc na nasze plany, w pierwszej kolejności budujemy ściany.
Były ruchy, staramy się, żeby w naszym domu dobrze mieszkało się.
Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, narzędzia w ruch. Kolej na okna i dach. Tymi narzędziami bawimy się jak ptak. W naszym domu ciepło zrobi się. Budować dom, każdy już wie. Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, narzędzia w ruch.
Wielkie brawa dla was i dla aktorów! Podobało się przedstawienie?
Podobało się?
Tak! Proszę pani, tam nie jest kamera!